To, co się stało w nocy, kiedy ty spałeś, przerasta twoje wyobrażenia. Ameryka puściła swoje bombowce, zaatakowała Republikę Iranu. To, co się tam dzieje w tej chwili, może być początkiem, niestety, III wojny światowej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle ciekawostki, informacje, a także fakty bez cenzury. Zaobserwuj mnie teraz, bo jutro może już nie być świata, który znamy. Amerykanie podali właśnie przed chwilą, że zniszczyli 3 nuklearne bazy Iranu. Donald Trump wyszedł na konferencję i całemu światu oznajmił. Zakończyliśmy nasze bardzo udane ataki na 3 irańskie obiekty nuklearne, w tym Fordow, Natanz i Esfahan. Wszystkie samoloty są już poza przestrzenią powietrzną Iranu. Pełen ładunek bomb został zrzucony głównie na cel Fordow. Wszystkie samoloty są bezpieczne w drodze do domu. Gratulacje dla naszych wspaniałych amerykańskich wojowników. Nie ma innej armii na świecie, która mogłaby to zrobić. Teraz jest czas na pokój. Dziękujemy za uwagę w tej sprawie. Co ciekawe, pisowscy politycy ruszyli z szarżą gratulacyjną i dosłownie lizania rowa Donaldowi Trumpowi. Natomiast powstaje pytanie, co jeżeli faktycznie z tego powodu wybuchnie trzeci światowy konflikt? A dlaczego tak może być? Bo Iran właśnie wydał swoje oświadczenie. Waszyngton musi ponieść konsekwencje, skomentował krótko po ataku Hazam al-Assad, członek biura politycznego jemeńskiej milicji Huti, wspieranej przez Iran, cytowany przez niezależne serwisy Iran International. Irańczycy też dodają, można zniszczyć budynki, można zniszczyć nasze linie produkcyjne, ale naszej wiedzy nie zniszczycie. I pytanie na koniec, skoro USA zaatakowało Iran jako pierwsze, to jeżeli teraz Iran będzie prowadził akcję odwetową i zginą na przykład Polacy z jakiegoś powodu w tej akcji odwetowej, to za śmierć Polaków będą winni Amerykanie czy Irańczycy? Przypomnę tylko, że jak giną ludzie z całego świata w Ukrainie w tej chwili, to winny za to jest Putin, a nie Żeleński.